Zwroty charakterystyczne dla poziomu A2. Lekcja 11. Dzisiaj omówimy sobie zaimki osobowe w pierniku, czyli niemieckim akuzatywie, który odpowiada na pytania kogo? co? Sie sieht mich. Ona widzi kogo? co? mnie. Sie sieht mich. Er liebt mich. On kocha kogo co mnie. Er liebt mich. Ich besuche dich. Ja odwiedzam kogo co ciebie. Ich besuche dich. Ich liebe dich. Kocham cię, kocham ciebie. Ich liebe dich. Ich küsse ihn. Całuję go. Ich küße in. Wir kaufen in. My kupujemy go. Na przykład komputer. Wir kaufen in. Bezuchst du sie? Czy odwiedzasz ją? Bezuchst du sie? Ich zeje sie. Widzę ją. Ich zeje sie. Ia ja besucht uns. Wy odwiedzacie nas. Ia ja besucht uns. Rufst du uns an? Czy zadzwonisz do nas? Rufst du uns an? Er wäscht euch. On myje was. Er wäscht euch. Ich sehe euch. Ja widzę was. Ich zyje oś. Wia bezuchn zi. My odwiedzamy ich. Wia bezuchn zi. Hörst du zi. Czy słyszysz ich? Hörst du zi. Am montag bezuche ich zi. Odwiedzę panią. Pana bądź państwa w poniedziałek. Z jest formą grzecznościową i oznacza panią, pana, państwa. Das ist für sie. To jest dla pana, pani bądź państwa. Das ist für sie.